Pompki, przysiady, e, nożyce. W każdej rundzie e, siedem minut przerwy.
Siedem minut przerwy. Aga, czyli ja dobrze usłyszałem.
Tak, tak, tak. Te trzy ćwiczenia, nie, cztery ćwiczenia, siedem minut przerwy, trzy ćwiczenia, nie, siedem minut przerwy i tak dalej.
A ciekawe, ile pan ma doświadczenia, jestem ciekawa.
Tak.
No, mam doświadczenie, tak. Nie, no ja jestem trenerem personalnym, także po szkoleniu, <clears throat> także jest doświadczenie.
Skoro nie ma jaj, czekamy na popis profesjonalisty.
No dobra, no to, to zaczynamy może od, y, tak, y, od pompeczek.
Od rozgrzewki?
Aha.
Oj, oj, bez rozgrzewki?
Żadnej, tak, żadnej rozgrzeweczki, nic. Dywanik nie przeszkadza.
Da radę.
Czyli raz. U mnie już tyle.
Ja Boże, ja nigdy nie ćwiczyłam, ja w ogóle nie wiem, jak się robi pompki.
No to pani zobaczy.
I to cały instruktaż?
Jak podejrzane, że bluzę zdejmę.
Widocznie tak.
Ciekawy egzemplarz, jeżeli mogę tak powiedzieć, nam się trafił. Trener wjechał, żadnego wywiadu, żadnych pytań, jeżeli chodzi o zdrowie, przeciwwskazania.
A to jest taka rozgrzewka te pompki?
Wygląda na to, że rozgrzewka dla pana to temat tabu.
O, i tak, lecimy.
Lecimy. Raz, dwa,
Ale w ogóle co się dzieje? Widzisz to?
trzy, cztery, pięć, sześć, siedemnaście, osiemnaście.
Dawaj, Emil. Przestań.
No dobra, no.
Aj, zrobione. <laughs> Nie.
Zamiana ról. Tu była zamiana ról.
No dobra, to widzieliście, jak się pompki robi.
Tak.
No.
Teraz przerwa.
No dobra, no to robimy sobie przerwę.
What?
Do ćwiczeń pan ma nietradycyjne podejście. Może w innym temacie okaże się większym tradycjonalistą.
A coś z dietą pan no, doradzi?
Yy, tak, dieta to osobno dodatkowo, dodatkowo jest płatna.
Za wiedzę trzeba płacić.
Ja bym chciał, żeby pan mi napisał dietę, która będzie się składała z kebabów i parówek.
To, wie pan, można i z kebabów ułożyć, ze wszystkiego, tylko kwestia, kwestia, czy pan to utrzyma.
Co on gada w ogóle ten chłop, nie?
A banan, bo ktoś kiedyś mówił, że banan po treningu, że banany po treningu.
No może być banan, że banan jest dobry generalnie, bo ma tam trzy rodzaje cukrów w dobrych proporcjach.
Ale jakich?
No jest dobry, on szybko tam uzupełnia pewne rzeczy, nie?
Ale jakie?
A trzy rodzaje cukru?
No to ma tam trzy rodzaje takie.
A jakie?
No to jest już tam dalsza filozofia.
O, nie no słuchaj, ja nie wiedziałam, że banan jest taki skomplikowany.